Żyjemy w bardzo ciekawych czasach dla gamingu. Z jednej strony zalewani jesteśmy tytułami AAA, często wątpliwej niestety jakości. Z drugiej strony mamy największy wybór gier, jaki kiedykolwiek mieliśmy. Ba, nawet do narzędzi do samodzielnego tworzenia gier mamy teraz o wiele łatwiejszy dostęp w porównaniu do tego, co się działo na przykład 20 lat temu. Najwięksi twórcy z przeogromnym budżetem mają tylko jedno najważniejsze ograniczenie, a jest to ich własna wyobraźnia, bo technologia idzie do przodu i coraz więcej technologicznych nowinek mamy też w grach. A to świetny moment, aby wydać Skyrima po raz siódmy. Porozmawiamy dzisiaj o remasterach i remake'ach gier, a do tego materiału zainspirowała mnie sytuacja z remake'iem Gothica i podniesienie ceny poprzednich wersji gry o 130% na Steamie. I tutaj pierwszy powód, dlaczego takie gry powstają, nasuwa się sam. Szybki i prosty zarobek. Nowe IP zawsze jest ryzykiem, bo mówimy tutaj o tworzeniu całego uniwersum od podstaw, tworzenia reguł świata, projektowania mapy, wymyślania optymalnego dla gracza systemu rozgrywki i walki. Do tego dochodzą też koszta marketingu, bo po prostu wymaga on większego wkładu niż znane nam IP. I tutaj świetnym przykładem jest Concord, które jako nowe IP pochłonęło ogromny budżet. Według niektórych źródeł całkowity budżet obejmujący produkcję, marketing i tak dalej mógł sięgnąć nawet 400 baniek. Miały być gadżety, komiksy, animacje, miały być to drugie Gwiezdne Wojny, a okazały się gwiezdnymi jajami, które działały przez tydzień. Ale też kontynuacje znanych nam gier też nie są pewniakiem, bo pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to Duke Nukem Forever, a to jeden z największych faili, jakie pamiętam, bo premiera gry była przesuwana w nieskończoność, bo właściwie w game devie tak można nazwać 13 lat. Pierwotnie gra miała wyjść w 1998 roku, czyli zaledwie 2 lata po kultowym Duke Nukem 3D. Wyszła ostatecznie w 2011 roku, kiedy już książę właściwie nikogo nie interesował. No a koniec końców gra okazała się być nieciekawa i była to gra nieciekawa za 50 milionów dolarów. I dlatego twórcy często decydują się na remastery i remake'i. Remastery są mniej pracochłonne w procesie tworzenia, bo tutaj poprawiane są właściwie tylko aspekty techniczne gry, takie jak grafika, dźwięk, optymalizacja, poprawki błędów, które występowały w oryginale, no i dopracowanie, żeby gra działała na nowych komputerach i konsolach. Dzięki temu twórcy mogą dotrzeć do nowych graczy starymi tytułami, którzy nie mieli po prostu okazji zagrać w pierwotną wersję gry, bo ta na przykład nie jest już dostępna nigdzie. Chociaż mamy Steama, Goga, Epica i generalnie gry teraz się kupuje na PC-ta w wersji cyfrowej.
Albo te stare tytuły nie działają na nowych systemach. Remake jest zdecydowanie bardziej wymagający, ponieważ tutaj budujemy grę od podstaw z zastosowaniem nowoczesnych technologii i poprawioną mechaniką rozgrywki. I świetnym tego przykładem jest Resident Evil 4, gdzie klasyczna gra została przeniesiona na nowoczesny silnik, dając lepszą grafikę, ulepszony system walki. I cieszy to oko nowych graczy, bo wizualnie robi ogromne wrażenie, a dobrze robi też starym fanom, bo dostali w bardzo dobrej wersji to, co już znali. Z perspektywy finansowej remastery i remake'i to znacznie mniejsze ryzyko niż inwestowanie w nowe IP, bo twórcy inwestują tutaj już w marki znane. Liczą na lojalność fanów i w miarę pewny sukces oraz na nowych graczy, którzy kiedyś o tej marce już słyszeli i może usłyszeli, że jest całkiem dobra. I choć nie daje to takiej świeżości jak zupełnie nowe uniwersum, to jest to dla wydawcy sposób na szybki i prosty zarobek. No i jak już mówiłem wcześniej, sam marketing nie kosztuje tyle samo, bo mówimy tutaj o tytułach sprzed lat. Gry retro. Nie ma co ukrywać. Stare gry nie zawsze współpracują dobrze z nowymi komputerami i czasami nawet ich uruchomienie to już ogromny sukces. Chociaż nasze komputery są wielokrotnie mocniejsze niż te sprzed kilkudziesięciu lat, to starsze tytuły często mają problem z działaniem na nowoczesnym sprzęcie i chociaż to może wydawać się dziwne na pierwszy rzut oka, to w rzeczywistości jest to zupełnie naturalne zjawisko. Od razu mówię, że ja nie jestem w tej dziedzinie ekspertem, no ale gry w latach 90. były robione zupełnie inaczej, bo były projektowane z myślą o tych ówczesnych systemach operacyjnych i architekturach sprzętowych i wtedy nikogo nie obchodziło, jakie komputery będziemy mieli za 20 lat i na jakim oprogramowaniu będziemy funkcjonować. I to właśnie te różnice powodują, że niektórych gier bez modowania możemy w ogóle nie odpalić, albo jak już odpalimy, no to nie wyglądają zbyt dobrze. I tutaj z bezinteresowną pomocą przychodzą wydawcy gier, którzy pomagają nam w uruchomieniu starych gier przez aktualizacje, aby można było je odpalić na współczesnym komputerze, albo wydadzą odświeżoną wersję znanej, lubianej i nostalgicznej gry, jak to na przykład zrobił Rockstar z GTA 3, Vice City i San Andreas. GTA The Trilogy Definitive Kurwa Edition. No ta gra, no to był mem, masy filmów można znaleźć na YouTubie, jak paskudnie wygląda ta gra, ile błędów ona miała. I podobno teraz już ta gra wygląda znośnie, ale ja na szczęście jestem dumnym posiadaczem starych wersji na Steamie, bo uwaga, już ich nie można kupić. Nie chcę oczywiście demonizować remasterów, bo nie ma co wrzucać wszystkich tego typu gier do jednego wora, a duża część z tych gier jest naprawdę udana, jak remaster mojej ulubionej strategii wszechczasów, czyli Warcraft 3 Reforged.
A nie, zaraz. Remaster mojej ulubionej strategii wszechczasów, czyli Age of Empires 2 Definitive Edition, gdzie dostaliśmy nowe nacje, dodano zmodernizowany tryb multiplayer z systemem matchmakingu i dzięki temu możemy grać przez internet z ludźmi o podobnym skillu co my. Ale wiecie, no wystarczyło zrobić to, co robi GOG. Dzięki programowi Preservation gracze nie tylko mają dostęp do klasyków gier komputerowych, ale także umożliwia ich dalsze istnienie mimo upływu lat i znikania z rynku. Często dotyczy to starszych tytułów, które no nie są już dostępne w tradycyjnych sklepach ani na innych platformach, a także takich, które z różnych względów no, mogły zostać po prostu zapomniane. I tutaj GOG stara się, by te gry były dostępne w formie, które działają bez większych problemów na współczesnych systemach operacyjnych.
Polska góra.
Konsolowcy. Jak ja ich kurwa nienawidzę, zajebałbym. A nie, czekaj, ja też mam konsolę. Kompatybilność wsteczna nie zawsze była standardem w konsolowym uniwersum. To, że Nintendo Switch 2 najprawdopodobniej będzie miało kompatybilność wsteczną, jest dużym zaskoczeniem, bo przez lata każda konsola Nintendo miała swoje własne kartridże, więc jeżeli miałeś gry na NES-a, to mogłeś w nie grać tylko na NES-ie, na żadnej innej konsoli od Nintendo te gry nie działały. W późniejszych systemach Nintendo dało dostęp do klasycznych tytułów z NES-a i SNES-a przez Nintendo Switch Online między innymi. No ale to nie jest kompatybilność wsteczna w takim klasycznym znaczeniu. To po prostu cyfrowe porty, w które mogą grać wszyscy subskrybenci i oczywiście, że wymaga to dodatkowego abonamentu. Na PlayStation 4 też nie miałeś szansy zagrać w gry z PS3. W sumie w gry z PS3 można dzisiaj grać wyłącznie na tej konsoli. A to jest kolejny świetny powód, żeby wydawcy gier zmusili cię do kupowania tych samych tytułów po raz drugi. No bo jak inaczej zarobić, jak nie zmuszając ludzi do zakupu gry, która jest zaledwie kilka lat starsza. Lepiej zrobić coś nowego i kazać ci znowu sięgnąć po portfel. W końcu kto by chciał mieć kompatybilność wsteczną, skoro można sprzedać grę jeszcze raz. No ale PS5 już owszem ma kompatybilność wsteczną i można na nim grać w gry z PS4. No i zajebiście, prawda? No ale tu się pojawia kolejny stary, dobrze znany nam temat chciwości, bo jasne, że możesz zagrać w wersję z PS4 na PS5, ale będziesz miał słabszą rozdzielczość, mniejsze detale, mniej płynności. Chciałbyś grać w tę samą grę w lepszej jakości? No to panie, no dopłać 50 zł do gry, którą już kupiłeś i prawdopodobnie już przeszedłeś. No za luksus się płaci. No kto by nie dopłacił do tego, żeby mieć lepszy klatkaż i rozdzielczość, ale trzeba pamiętać o tym, że zapłacisz 50 zł, owszem, no będziemy mieli lepszy klatkaż i lepszą rozdzielczość, ale będziemy mieli albo lepszy klatkaż, albo wyższą rozdzielczość i nie będziemy mieli tych dwóch rzeczy naraz. Jeszcze rozumiem jakieś upgrade'y z okazji okrągłych rocznic, ale czy serio trzeba w taki sposób obchodzić nawet Drugie urodziny to są gry, czy jakiś Brianek, czy inna Jasmina przez G? Oczywiście no nie mówię tutaj, że wszystkie remastery i remake'i powinny być za darmo. Oczywiście, że firma będzie chciała na tym sobie zarobić, bo znajdą się gracze, którzy kupią te upgrade'y. Tyle, że często te odświeżone wersje to kwestia ściągnięcia jednej aktualizacji, a są to często odświeżenia dość leniwe w porównaniu do oryginału. Czy remake'i są dobre? Czy remastery są dobre? Odpowiedź jest jedna. To zależy. Z jednej strony mamy do bólu leniwe odnowienia, wyłącznie potrzebne wydawcom, żeby zapełnić kieszenie, ale z drugiej strony mamy wznowienia, które faktycznie wnoszą coś nowego. Z remake'ami sprawa jest inna, bo tutaj mamy do czynienia ze zbudowaniem gry od nowa na podstawie istniejącej już gry. Remake może zawierać inne mechaniki, zupełnie inną grafikę, animacje, które no, mogą odmienić sposób, w jaki gramy w grę. Remake, który jest dobrze zaprojektowany, może nie tylko odświeżyć klasykę, ale wręcz nadać jej nowej jakości, która sprawia, że no, gra jest bardzo atrakcyjna i przy tym dostosowana do współczesnych standardów. Osobiście moim ulubionym remake'iem jest Final Fantasy VII, bo tutaj przeskok jakościowy jest przeogromny. Zmiana jest widoczna gołym okiem względem oryginału, bo różnica między tymi dwoma grami no to 23 lata. I tutaj twórcy też nie bali się bardzo dużych zmian, takich jak system walki, bo w oryginale mieliśmy typowy dla JRPG-ów system turowy. Natomiast w remake'u jest to aktywna pauza połączona z walką w czasie rzeczywistym, co mocno dynamizuje rozgrywkę. Zmiany wizualne no widzicie sami, ale też nie każdy remake wymaga drastycznych zmian w gameplayu, czego przykładem jest Demon's Souls. Twórcom udało się stworzyć nową grę, nie niszcząc zalet, jakie miał oryginał. Resident Evil 4 Remake, Tony Hawk Pro Skater 1+2, Crash Bandicoot N. Sane Trilogy, Black Mesa. To są świetne gry, a remastery? No, problem z nimi jest taki, że trochę traktuję je jako lenistwo ze strony twórców i zdaję sobie z tego sprawę, że jest to trochę nieuczciwe. Odnoszę wrażenie, że remasterów wychodzi po prostu ostatnio za dużo i przez to po prostu nie doceniam tego, co mogłyby zrobić, gdyby dzieliły je od oryginału trochę więcej czasu. Dlatego tutaj doceniam bardziej remastery starszych gier jak Planescape Torment, Dark Souls 1 czy wspomniane wcześniej Age of Empires 2. Ale jednak to, co ja chciałbym doceniać częściej, to oryginalność, pomysłowość, wizjonerstwo, ale nie w grach, które już znamy na pamięć, ale w tych, których twórcy jeszcze nie zrobili. Bo cała ta kwestia tych wszystkich wznowień powoduje, że branża staje się stać w miejscu. I mam tutaj na myśli w szczególności Sony, bo to oni doprowadzili sprawę upiększeń do granic absurdu. No bo kiedy wyszło PlayStation 4 Pro, Sony miało silne asy w rękawie. Nawet jeżeli nie uważamy Horizon Zero Dawn i Uncharted 4 za tytuły wybitne, ja sam ich nie uważam za tytuły wybitne i tak by the way, oba te tytuły już doczekały się remasterów, to trzeba przyznać, że technologicznie cieszył oko nawet dzisiaj, a jakie tytuły ekskluzywne mieliśmy na premierze PlayStation 5 Pro? No okej, no Stellar Blade cieszył oko. Gra sprzedała się w ponad milionie kopii, co jest bardzo dobrym wynikiem, biorąc pod uwagę, że był to debiut studia Shift Up, ale to nie czyni tej gry system sellerem. Zamiast tego zapowiedzieli Days Gone. Nie, nie, nie drugą część, remaster. Jak tu się nie zaśmiać? O usuwaniu starych wersji gier na Steamie już mówiłem, ale tutaj jeżeli masz w bibliotece stare wersje GTA, no to przynajmniej możesz sobie w nią grać. A okazuje się, że w dzisiejszych czasach to już nie jest takie oczywiste, bo ukochany Blizzard poszedł o krok dalej i jeżeli masz, tak jak ja, pudełkową wersję Warcrafta 3, to możesz ją sobie wsadzić w dupę albo usunąć Battle.neta, jeżeli chcesz w nią pograć, bo Blizzard wpadł na genialny pomysł, żeby zainstalowaną z płyty wersję zaktualizować do wersji Reforged. Podsumowując, remake'i i remastery mogą być dobre, jeśli twórcy odpowiednio podejdą do tematu. Jeżeli twórcy mają pomysł na to, jak tchnąć w grę nowe życie, jednocześnie nie zabijając tożsamości oryginału, to jest to przepis na sukces. Natomiast w ostatnim czasie mamy istny wysyp nikomu niepotrzebnych remake'ów i remasterów, w szczególności remasterów. A już skandaliczne wręcz jest narzucanie tych gier tym, którzy kupili starszą wersję, no bo to, co zrobił Blizzard z Warcraftem 3, to, co zrobił Rockstar z GTA Vice City trójką i San Andreas, to, co robi Sony z upgrade'ami do kilkuletnich gier, podnoszenie ceny starych Gotików na Steamie przez THQ Nordic, to jest po prostu słabe. Tylko wiecie, co w tym wszystkim jest najsmutniejsze? To, że odwieczne prawo rynku pozostaje niezmienne, a brzmi ono: jest popyt, jest podaż. Dopóki ludzie będą kupować wątpliwej jakości wznowienia, to one wciąż będą powstawały.